Cześć Astro przyjaciele, spieszę tylko z przypomnieniem, że już w tę sobotę dwudziestego ósmego października będziemy mogli obserwować częściowe zaćmienie Księżyca. Do zaćmień Księżyca dochodzi wtedy, kiedy nasz satelita wpada w cień Ziemi. Tym razem Księżyc tylko delikatnie muśnie cień całkowity naszej planety. Faza półcieniowa, taka mało spektakularna, rozpocznie się już o dwudziestej drugiej. Jednak to co najciekawsze zacznie się o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć. Wtedy nasz satelita będzie zanurzał się w cieniu całkowitym, wyda nam się delikatnie nadgryziony. Nie potrzebujecie żadnego sprzętu optycznego, aby to zaobserwować. Najgłębsze zaćmienie nastąpi o dwudziestej drugiej piętnaście, faza częściowa zakończy się przed godziną dwudziestą trzecią, a faza półcieniowa już mocno po północy. Czy zaćmienie może jakoś wpłynąć na nasze samopoczucie? Oczywiście, jeśli obejrzysz je do końca, możesz być w niedzielę niewyspany. Zapraszam na YouTube, kanał AstroLife. W sobotę o dwudziestej oglądamy na żywo. Do zobaczenia.